Hej, hej, w tym nagraniu opowiem Ci, jak ja przechodziłam przez ścieżkę frustracji wynikającą z chęci świadomego manifestowania, z zapanowania nad tym wszystkim, co było moim, chyba taką moimi, co było moimi największymi piętami achillesowymi, ponieważ ich było kilka, to nie jest tak, że była jedna. No i jak sobie z tym poradziłam, jak sobie z tym radzę każdego dnia, bo to, co też trzeba zrozumieć, to... Mm, To jest trochę z manifestowaniem też jak z nauką jazdy na rowerze. Jak się nauczysz jeździć na rowerze, to umiesz jeździć na rowerze, ale jeżeli będziesz jeździć na rowerze i będziesz nie patrzeć na, na dziury, na drogę, na znaki, na otoczenie, to się po prostu o, rozbijesz o ścianę. I z manifestowaniem jest w taki sposób też, że jak się nauczysz pewnych narzędzi, rozwiązań, jak już odkryjesz te te własne mm, triggery, bo o nich też Ci za chwileczkę powiem, to nagranie będzie trochę dłuższe <laughs> niż to chyba poprzednie. Natomiast później i tak musisz mieć pewną czujność, tak jak przy jeździe na rowerze, bo Ty już umiesz jeździć na rowerze i umiesz manifestować, to jesteś w stanie pewne rzeczy bardzo szybko zrobić. Ale jak zaczniesz jeździć z zamkniętymi oczami, to <laughs> możesz się zdziwić, jak się rozbijesz o ścianę, bo, bo, bo no właśnie. Mm. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji na dole, na, na górze. Na tym kanale będzie nie tylko o manifestacji, ale generalnie o osiąganiu de, takiego swojego spokoju, takiego swojego bardziej, czyli żyj bardziej, zarabiaj bardziej, bądź bardziej, wszystko co bardziej, ale w swoim rozumieniu bardziej. No ale teraz historie moje. Pierwsza rzecz, z którą, o którą ja się rozbiłam, ja pamiętam już w dwa tysiące trzynastym roku, ja mm, mówiłam coś takiego głośno, że wszystkie moje sukcesy i moje wszystkie problemy e, sobie wymyśliłam i one się materializują. I pamiętam jak dzisiaj, jak jechałam, jak miałam wypadek, dokładnie to pamiętam, to był trzynastego, trzynastego lutego, ale który to był rok? Chyba dwa trzynasty, ale nie wiem. Hmm, chyba dwa trzynasty i jechałam do Warszawy na spotkanie Mazdą szóstką wtedy i jechałam oczywiście szybko, bo ja bardzo szybko zawsze jeździłam. Teraz mniej jeżdżę, bo w Algarve trudno się jeździć szybko. Natomiast i mam wolniejszy samochód, natomiast jechałam oczywiście za szybko na mokrą nawierzchnię, ale pewnie to za szybko nie byłoby problemem, gdyby nie to, że rozmawiałam z pracownikiem wiadomościami, a nie przez telefon i po prostu zgapiłam jeden, jeden zakręt i jak spojrzałam przed siebie na ten zakręt, to mm, też nie byłoby problemu, gdybym nie spanikowała, nie, nie, nie zrobiła trochę za szybkiego ruchu rękami i to wszystko się złożyło na to, że zbyt duża prędkość, mokra nawierzchnia, Plus, plus gwałtowny ruch kierownicą i zła reakcja, no, że dachowałam. Oczywiście się nic nie stało, natomiast wtedy pamiętam, dlaczego Ci o tym opowiadam. Wtedy pamiętam, że pomyślałam sobie, że ja już widziałam ten wypadek, że, że ja kiedyś, a jak jeździłam samochodem i coś klikałam na telefonie, miałam przed oczami, że ja się kiedyś doigram przez to, nie? Że, że będę miała przez to wypadek. No i, i widziałam bardzo podobną scenę jakby. I wtedy też uświadomiłam sobie, jak ogromną odpowiedzialnością jest, żeby myśleć sobie właściwie, nie? Żeby manifestować i żeby panować nad tym, co się myśli. I wtedy niestety też jeszcze miałam złą tożsamość, dlatego że ja byłam trenerem, nadal jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą, ale byłam trenerem bardzo aktywnym, czyli teraz zajmuję się jeszcze innymi biznesami, a kiedyś się zajmowałam tylko szkoleniem, byciem mentorem, konsultantem, trenerem, więc moją naturalną rolą było pomoc innym w rozwiązywaniu ich problemów albo rozwiązywanie ich problemów, nie? Czyli jakby takie naturalne role miałam wynikające z mojej roli zawodowej. I wtedy też zobaczyłam chyba taki film Californication i tam było takie bardzo fajne hasło, które mi się spodobało. Ja nie widzę problemu, widzę rozwiązanie, nie? I bardzo mi się to skleiło ze mną w tożsamości mojej, tak bardzo mocno, że ja jestem człowiekiem od rozwiązywania problemów, bo ja nie widzę problemu, widzę rozwiązanie. Natomiast tak bardzo skleiłam się z tą moją tożsamością, że jestem człowiekiem od rozwiązywania problemów, że żebym miała co rozwiązywać, no musiałam mieć problemy, więc te problemy się piętrzyły na moje życzenie. Ja dopiero po latach um, uświadomiłam sobie, i to chyba nie tak dawno temu, bo z dwa lata temu uświadomiłam sobie, że mam złą tożsamość. Jak zaczęłam analizować jeszcze mocniej pewne rzeczy, to, to wtedy uświadomiłam sobie, że ja mam źle nadaną sobie tożsamość, że nadanie sobie tożsamości, że jesteśmy człowiekiem od rozwiązywania problemów, powoduje, że wszechświat musi nam dostarczyć problemy, żebyśmy mieli co rozwiązywać, nie? I wtedy zmieniłam sobie tożsamość, że, że mm, moją rolą nie jest rozwiązywanie problemów, moją rolą jest inspirowanie moim życiem, moją postawą, moimi kompetencjami, moimi narzędziami do tego, że można żyć bardziej, można wierzyć w siebie, można brać odpowiedzialność za swoje życie, można kreować swoje życie zupełnie inaczej, bez względu na to, w jakiej czarnej desie jest, to można odważnie iść w stronę słońca po to, żeby w stronę, w stronę, w stronę raju, wodopoju, whatever, jakkolwiek sobie to nazwiesz, żeby tam dojść po prostu. Koty mi biegają za, za plecami. Mm, I to co, to, co było bardzo ważne, czyli taka pierwsza moja rzecz, to jest bardzo ważne, żeby zmienić sobie tożsamość. I ja tutaj w opisie daję Ci link do pobrania, do pobrania takiego bezpłatnego formularza, który pomoże Ci przepracować Twoją tożsamość. Tak? To sprawdź sobie w linkach.
Albo w bio. Jak na TikToku to oglądasz, to musisz skomentować. A nie, jak na TikToku to oglądasz, to wejdź sobie na, na, na stronę Suma Małych Kroków i tam też jest w formularzach bezpłatnych do pobrania. Tak? To, to też jest link w bio i tam sprawdź w formularzach bezpłatnych. Jest do pobrania, a jak na Instagramie, no to masz tam bezpośrednio też link, bo będzie łatwiej. Nie na Instagramie, tylko na YouTubie. I teraz idąc dalej, czyli pierwszą podstawową rzeczą, którą musiałam sobie ze sobą ułożyć, to jest tożsamość. Jak nie ułożysz sobie dobrze tożsamości, to będziesz mieć guzik, a nie rezultaty mani- świadomego manifestowania. Będziesz manifestować, ale, ale nie to, co chcesz. Druga bardzo, bardzo ważna rzecz. W związku z tym, że ja jestem samodzielna od... Mój tata umarł, jak miałam siedemnaście lat. Ja miałam bardzo kochający dom i bardzo kochającą rodzinę, natomiast mój tata zachorował, jak miałam siedem lat i mieliśmy bardzo dużo problemów z tego wynikających, bo to i były problemy z pieniędzmi, z ciągłymi szpitalami, z różnymi rzeczami. Umarł, jak miałam siedemnaście lat i mimo tego, że moja mama była, jest cudowną, wspierającą, kochającą osobą, no to chcąc pewne rzeczy, no trzeba było sobie radzić i ja miałam duże ambicje zawsze i wiedziałam, to jest też moja tożsamość, zawsze wiedziałam i powtarzałam sobie, że ja będę bogata, a to z czegoś innego jeszcze wynikało, ale to o tym Ci opowiem może za chwilę, o ile to nagranie nie będzie za długie, może opowiem w innym nagraniu, a może tutaj wspomnę tylko. I mm, przez to, że, że pracowałam od szesnastego roku życia tak naprawdę już i wyprowadziłam się z domu, jak miałam dwadzieścia trzy lata, mm, zawsze byłam samodzielna, zawsze byłam niezależna finansowo, zawsze miałam bardzo duże ambicje i bardzo duże jakby takie życie przez duże rzecz i brałam na siebie przez to też dużą odpowiedzialność. Wpakowałam się w przeogromne kłopoty na poziomie dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy, kiedy otworzyłam firmę z dotacji unijnych, która była zrobiona na złych założeniach. Tam w ogóle grube historie jakby z tego wynikła, ale to były problemy, które tak naprawdę ciągnęły się później za mną przez, przez wiele, wiele lat. Część z nich się nadal za mną ciągnie, bo, bo, bo się kończą, bo muszą się skończyć, bo pewne rzeczy muszą po prostu nabrać mocy. Natomiast jakby przez fakt, że byłam bardzo samodzielną jednostką, która brała odpowiedzialność za siebie w, od, od, od bardzo, bardzo, bardzo dawna, plus nie wiem, a sam fakt, że my rozstaliśmy się z tatą mojego syna, jak Iwo miał dwa lata, jakoś tak, tata mojego syna umarł, jak Iwo miał dziesięć lat. Jakby dużo takich okoliczności sprawiło, że ja musiałam być bardzo na baczność, nie? Z wieloma rzeczami, bardzo na baczność. Dlatego, że mm, poziom klocków poukładania taki, a nie inny, spowodował, że, że, że musiałam być na baczność i tyle. W takim rozumieniu odpowiedzialności, skupienia, um, ogarniania, no mnóstwa takich różnych rzeczy, które powodowały, że musiałam być, duży poziom spięcia miałam przez bardzo wiele lat, a właśnie wynikający z różnych rzeczy, bo to nieraz wystarczy podjąć jedną decyzję, która później lawinowo powoduje takie, a nie inne rzeczy. I co z tego wynikało? Czyli jakby zamykając tak na takim big picture, czyli sam fakt, że nabrałam odpowiedzialność za siebie, tak, a nie inne, czyli jedna decyzja finansowa spowodowała jakby lawinę problemów ciągnących się na, ciągnących się na takie naprawdę grube zera. Decyzje prywatne, których absolutnie żadnych nie żałuję, spowodowały, że jakby ten poziom odpowiedzialności też był zupełnie inaczej rozłożony i, i pewne rzeczy tak działy się, jak się działy. Spowodował, że ja na pewnym etapie czułam bardzo, bardzo duże jakby takie obciążenie i miałam poczucie, rozglądając się na prawo i lewo i to już w dobie, w dobie internetu, że patrząc na moje kompetencje, patrząc na mój, na mój mindset, patrząc na moje jakby zasoby różne, za to jak cenionym trenerem jestem, jak zawsze byłam rozchwytywana, jaką mam siłę rażenia, jakie mam to wszystkie. I patrząc też na, na niektóre osoby, to mówiłam, które naprawdę miały taki bardzo duży spokój zbudowany, doszłam do wniosku, że hmm, coś robię nie tak i coś muszę zmienić, ponieważ te problemy się nie kończą, one się piętrzą i przy moich kompetencjach, przy moich zasobach, przy, przy wszystkim, co jest częścią mo- mnie i, a, i moich możliwości, no to ja powinnam być w zupełnie innym miejscu. I wtedy zaczęłam się bardzo mocno interesować świadomym manifestowaniem, zgodnie z tym, co miałam już w głowie mm, ułożone, że ja wszystkie problemy sobie wymyśliłam i wszystkie sukcesy sobie wymyśliłam, to zaczęłam się zastanawiać, jak sprawić, żebym wymyśliła sobie, mimo wszystko zmieniła proporcje, żeby w tym moim przepotężnej energii, którą, która ma taką siłę manifestowania, żeby sprawić, żeby to moje napięcie i spięcie zeszło i przestało generować mi problemy, a żeby to się zaczęło układać w drugą stronę. I wtedy doszłam do tego, że tak naprawdę na kilka rzeczy musi się wydarzyć. Czyli po pierwsze właśnie ta zmiana tożsamości, że ja już nie chcę być człowiekiem od naprawiania problemów i od zbawiania świata, że ja chcę być człowiekiem, który inspiruje swoją postawą, a nie, nie musi być tym naprawiaczem, czyli braniem, nie, nie chcę brać problemów świata na barki, chcę bardziej swoją postawą inspirować do tego, żeby ta odpowiedzialność za ten świat i za te problemy zupełnie inaczej się rozkładała. Druga rzecz, która musiała się wydarzyć, to musiałam znaleźć sposób na to, żeby to moje napięcie i spięcie, czyli mimo tego, że, bo to były jeszcze takie historie, że ja dla, dla przykładu, jak przeprowadzałam się do Portugalii trzy i pół roku temu, ja miałam tak biznes ustawiony, cztery tysiące osiemset osób w organizacji, przecież w pandemii też wszystko mi upadło, w pandemii z dnia na dzień straciłam wszystkie szkolenia, musiałam wszystko odbudowywać od nowa, zaczęłam budować biznes online, bardzo szybko zaczęłam osiągać sukcesy, bo awanse miałam takie, że wo, wo, wo i to mi dawało niesamowite rzeczy. Natomiast tak naprawdę i pozwoliło mi wylecieć do Portugalii, czyli przeprowadzić się do Portugalii w dwa tysiące dwudziestym drugim. Natomiast pół roku po przeprowadzce do Portugalii, gdzie miałam wszystko poustawiane, było po prostu już na poziomie pasywu bardzo fajnego, kręciło się cudownie, nagle się okazało, że właściciel firmy zrobił takie, a nie inne decyzje i bardzo dużo tych pieniędzy, które jest widać na zewnątrz, jest fasadowych, co oznacza, że, że kłopoty zaczynają się upominać o swoje i firma upadła. Ja, będąc w Portugalii, trzy tysiące sześćset kilometrów od, od domu, zaczynałam zupełnie od zera, w takim rozumieniu, że zostałam znowu z dnia na dzień bez dochodów przy kosztach portugalskich, co były kosztami zbliżonymi do kosztów życia w Warszawie, więc to jakby to nie była jakaś tam duża różnica. Natomiast mimo wszystko no nie było opcji przeprowadzenia się do mamusi ani nic. Chociaż tak bym nie rozpatrywała takiej opcji, bo to byłoby niezgodne z moją tożsamością też i z moim jakby przedsiębiorczością. Natomiast pokazuje Ci poziom wyzwań emocjonalnych dla mnie. I teraz w momencie, w którym zaczęłam się zastanawiać, ok, to trzeba coś zmienić energetycznie, trzeba zmienić pod jakimś kątem, bo tych problemów mimo wszystko jest za dużo, a poziom kompetencji i wszystkiego, co mam w zasobach i, i mojej wizji mnie i wszystkiego, co się dzieje, to, to trzeba to mm, przeformułować, czyli trzeba odebrać to, co już, już jest moje, ale nie jest moje. Mm, I wtedy zaczęłam się tak bardzo mocno zastanawiać i uczyć, i edukować, i grzebać w różnych polskojęzycznych, angielskojęzycznych, po prostu wszystkich możliwych zasobach, co zrobić, jak zrobić, jak poukładać, żeby mimo wszystko, dlaczego niektórzy mają tak, że i mają miliony, a inni harują i ledwo im starcza od, od pierwszego do pierwszego. I bardzo mocno wtedy zaczęłam przepracowywać narzędzia, rozwiązania, wszystko co tylko, uczyć się. Nawet miałam taki poziom stopu, że, że przestałam na chwilę w ogóle cokolwiek robić, pracować, ale mogłam sobie na to pozwolić, bo się przeprowadziłam wtedy do Nila i mogłam sobie na to pozwolić, żeby przez chwilę w ogóle nic nie robić, nie pracować, nic nie robić, robić mniej może w taki sposób, a nie pracować. I jak on mnie pytał, jak to jest, że ty tak siedzisz i czytasz książki, a myślałem, że coś masz do zrobienia. Ja mówię, ja szukam, gdzie mam dziurę w wiadrze. Normalnie mu tak tłumaczyłam, nie tłumaczyłam mu tych wszystkich energetycznych rzeczy, bo jakby to nie jest w ogóle jego, dla niego coś, co uśmiechnąłby się, nie? Natomiast mm, zupełnie inny jakby mindset. Natomiast ja wtedy przez dwa tygodnie siedziałam i szukałam dziury w wiadrze, jak to powiedziałam, bo mówię, noszę wodę, haruję, biegam z tą wodą, ale gdzieś mam dziurę w wiadrze, bo ona mi ucieka. I wtedy mm, Bardzo mocno też zastanowiło mnie to, w jaki sposób, czyli słuchając tego wszystkiego i mając ogrom wiedzy, ogrom tego wszystkiego, po prostu bombardowałam się, studiowałam, jakbym była pięć lat studiów, jakbym zrobiła w dwa tygodnie, ale więcej, no bo to jeszcze było słuchanie przed, słuchanie po, ale jakby takie intensywne bardzo mocno, to mm, zastanawiałam się bardzo mocno nad tym, jak ja w tym moim takim top stresie, kiedy jestem na utrzymaniu kogoś teraz, bo to był moment, kiedy ja byłam na utrzymaniu jego, co w życiu się nie zdarzyło, żebym była na utrzymaniu kogokolwiek. W życiu, ja w dorosłym życiu się nie zdarzyło, żebym była na utrzymaniu kogokolwiek. Zawsze byłam samodzielna finansowo i zaczęłam się zastanawiać, jak ja z tego takiego wysokiego poziomu stresu i dyskomfortu bycia utrzyma- na utrzymaniu i braku pewnej swobodu, swobody zasobów. Ja wtedy straciłam samochód, w sensie musiałam oddać, odwieźć B M K moją czwórkę musiałam odwieźć, no bo tam się też te firmy posypały, więc musiałam się pozbyć tego samochodu, ale nie miałam tutaj zdolności kredytowej, żeby kupić coś sensownego w Portugalii, więc musiałam też mentalnie poradzić sobie z tym, że jeżdżąc B M ką czwórką, nie wiem, roczną, czy roczną chyba, w kupecie piękną i całe, nie wiem, ostatnie piętnaście lat jeżdżąc fantastycznymi samochodami, nagle zostałam bez samochodu i bez możliwości kupienia i zastanawiając się w ogóle, jak to ogarnę i czym będę jeździć. I ten tak duży poziom dyskomfortów różnych nie korelował mi z tym, czyli jakby nie, nie rezonował mi z tym, że ja mam wytworzyć w sobie, czyli wiedziałam, że muszę wytworzyć wysokie wibracje i wysokie energie, ale miałam tego mindfucka, ale jak? To jak ja mam taki poziom stresów, taki poziom, nie wiem, ataki paniki, po prostu już różne takie historie się działy, że ja naprawdę ciężko mi się nieraz oddychało, bo miałam taką panikę, że to już Jezu, nie wiadomo co się dzieje. Um, i, I jak ja sobie z tym wszystkim poradzę, bo, bo przecież muszę sobie poradzić, ale w pewnym momencie jak już masz taki poziom, że no bo każdy miesiąc cię zadłuża, nie? Każdy miesiąc niezarabianie wystarczająco cię zadłuża, czyli każdy miesiąc powoduje, że stres ci rośnie, bo nie dość, że musisz zarobić na bieżąco, to jeszcze musisz spłacić przeszłe i te koszty to jest jednak, pff, my mówimy o grubych tysiącach euro. I mm, zaczęłam się zastanawiać, jak Jak można wytworzyć w sobie poczucie spokoju, poczucie dostatku, skoro wiemy, Że nie możemy mieć, czego nie mamy, czyli musimy być jak gdyby, czyli musimy być w wysokiej energii, musimy być w poczuciu już mam, musimy być w spokoju, musimy być w wibracjach, ale tego nie da się oszukać, bo można się do kogoś uśmiechnąć, powiedzieć dzień dobry, wszystko dobrze, ale przecież wszechświat słyszy twoje wibracje, twoją energię, twoje wibracje, a wibracji nie da się oszukać. Mogę oszukać uśmiech, mogę się uśmiechnąć, mogę zagrać, ale wibracji nie oszukam, więc jak? I ja miałam z tym bardzo duży zgrzyt, że jak? Bo nawet jak już usłyszałam jak, no to od usłyszenia jak do wdrożenia tego w życie, żeby to było faktycznie, to jest, a, to jest gruby temat. Więc zaczęłam dalej studiować, eksperymentować nad sobą i, i robiąc to już bezpośrednio w działaniu. I czym się różni samo takie siedzenie i studiowanie od praktykowania już? Ja wtedy zaczęłam, w związku z tym, że jestem trenerem <laughs> i przez lata wymyślałam różne ćwiczenia na cele moje szkoleniowe, na, na, a szkoliłam i z zarządzania, i ze sprzedaży, i z wystąpień, i z pewności siebie, a i z, z, z konfliktów, i z bardzo różnych rzeczy, które są potrzebne przedsiębiorcom i efektywnym zespołom. I dla mnie codziennością było, że wymyślam sobie ćwiczenia, które spełnią mi dane, da, dadzą mi do osiągnięcia dany efekt, a nie mogłam znaleźć, czyli było masę teorii, płatnych, bezpłatnych treści, różnych treści, masę teorii, ale tam nigdzie nie było ćwiczeń. Ćwiczeń, które pozwolą, ale znam proces edukacji, nie? Czyli trzeba się czegoś oduczyć, trzeba by się czegoś nauczyć. I w ogóle nie umiałam znaleźć nic, co pozwoliłoby mi właśnie zmienić to, ale nie na poziomie masz zmienić energię, masz myśleć tak, masz udawać, że masz to, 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 bo to, to jest takie pierdzielenie. Jak ktoś jest w, w moim fachu tyle lat, to wie, że to bójdy na resorach są, czyli każdemu można wpakować na różową energię, czyli taką wysoką energię pod tytułem zrób to, dasz radę, możesz, to każdemu można to wmówić, ale to z rzeczywistością się nijak nie, nie zgadza w takim rozumieniu, że jak ktoś ma coś zmienić, to musi mieć pewien proces konkretnych ćwiczeń do tego, żeby faktycznie zmienić. Czyli dla przykładu, jeżeli ktoś ma wyrobić sobie mięśnie, to nie mówi mu się idź na siłownię i ćwicz, tylko jemu się mówi dziesięć takich ćwiczeń, dziesięć takich, takie obciążenie, takie obciążenie, trzy serie, to tamto, siamto. Konkretna instrukcja na konkretne mięśnie. I mnie bardzo brakowało w tej całej mojej edukacji i szukania rozwiązań na siebie, bardzo mi brakowało ćwiczeń, więc zaczęłam wymyślać sobie same ćwiczenia. Więc zaczęłam wymyślać sobie ćwiczenia, które pozwolą mnie przepracować ze mną, pozwolą mi ukierunkować głowę, bo kolejnym moim takim wyzwaniem było bardzo dużym to, żeby nie skupiać głowy na problemach, bo jednak nasz umysł automatycznie idzie albo w to, co nas boli, na zasadzie, bo ktoś coś powiedział, albo w niewypowiedziane pewne rzeczy, czyli jak ją spotkam, jak go spotkam, albo jak zadzwonię, jak coś, to mu powiem to i to i to.
Czyli jak mamy co jakieś wewnętrzne takie, coś mnie boli, coś mi uwiera, coś co, to potem chodzimy z tym i myślimy. Jak już to powiemy, no to wtedy bardzo często mówimy, my chodzimy i myślimy, co nam ktoś odpowiedział albo nie odpowiedział, jak my zareagowaliśmy, albo jak mogliśmy zareagować. Czyli jakby takie bardzo, bardzo normalne rzeczy są, że te problemy chodzą za nami, że te mm, rzeczy, które mamy trudne do zrobienia, chodzą za nami, że te rzeczy, które nas zabolą, chodzą za nami. A i przy okazji też i, i z tym trzeba sobie jakoś poradzić. I ja musiałam sobie z tym poradzić ze sobą, dlatego że to chodziło za mną. Bardzo za mną chodziło. Co więcej, przy okazji też przepracowania różnych rzeczy odkryłam, że mam ogromny, ogromne, ale to ogromne wyzwanie z otrzymywaniem. To znaczy, jestem fenomenalna w rozdawaniu, w dawaniu. Się czuję bardzo dobrze, jak daję, obdarowuję sobą, nie wiem, swoim czasem, prezentami. Ja zawsze byłam bardzo hojna w prezentach i w różnych takich rzeczach. Ale mam giga wyzwanie w otrzymywaniu. Ja to odkryłam też bardzo mocno, między innymi na tym, jak się wtedy przeprowadziłam do Nila i, i on pewne rzeczy jakby finansował i ja widziałam, jak ja czuję z tym dyskomfort. Że ja nie miałam czegoś takiego, że hmm, no właśnie, albo jak dostawałam jakiś prezent od kogoś, to jak czułam zawsze jakiś taki no właśnie. I sam fakt, że odkryłam w sobie, że mam wyzwanie z otrzymywaniem, i to jest też bardzo ważne, żebyś odkryła, odkrył w sobie, czy nie masz z tym wyzwania, sprawił, że uświadomiłam sobie, że w jaki sposób wszechświat ma mi dawać w komforcie coś, jak ja mam czuć, wysyłać wibracje, tak oczekuję, tak to już jest to moje, tak zamawiam, skoro ja mam wyzwanie z otrzymywaniem. To ja wiecznie będę dawać, ale nie będę otrzymywać, bo czuję dyskomfort z otrzymywaniem, a jak ktoś czuje dyskomfort z otrzymywaniem, to mu się tak daje średnio. I z tymi prezentami od wszechświata to jest tak, że w momencie, w którym wyobraź sobie, że ty dajesz komuś prezent. Jak dajesz komuś prezent i ktoś się cieszy, to ty czujesz, że a, ale to był super prezent i już kombinujesz, co dasz następnym razem tej osobie, żeby się znowu cieszyła, bo lubisz tą radość. Sprawia ci radość, że ktoś się cieszył, że ty zrobiłaś, zrobiłeś coś fajnego. I tak wszechświat się z nami czuje. Wszechświat czuje radość, jak nam coś daje, jak my właściwie reagujemy. Ale gdy reagujemy na zasadzie, a nie trzeba było, a, a no to wyobraź sobie, że dałaś, dałeś komuś prezent i czujesz i wiesz, że to był duży prezent, ale że ci stać na niego i że chciałaś, chciałeś dać, ale widzisz, że ktoś czuje dyskomfort z tym, że otrzymał od ciebie ten prezent, to następnym razem, jak pójdziesz do tej osoby, będziesz chciał jej zrobić prezent, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem spuścisz z tonu, nie? Dasz mniejszy prezent, mniej znaczący, mniej wysiłkowy albo tańszy, bo nie chcesz komuś powodować dyskomfortu otrzymywania. I podobnie wszechświat z nami. Ja uświadomiłam sobie w sobie, że skoro ja czuję dyskomfort z otrzymywaniem, to znaczy, że wszechświat będzie automatycznie pomniejszał mi to, co mi daje, żeby nie sprawiać mi dyskomfortu, bo wszechświat nie chce mi sprawiać dyskomfortu, wszechświat chce mi dbać o mnie, chce, żebym była szczęśliwa, żebym była uśmiechnięta, a skoro ja jestem szczęśliwsza, jak dostaję mniejsze prezenty albo nie dostaję, tylko daję, A jak dostaję duże prezenty, to się czuję dyskomfortowo, no to przecież będzie dbało o mój komfort. I to jest kolejna rzecz, którą musiałam sobie też uświadomić. Więc te wszystkie ćwiczenia, które stworzyłam w ramach, w ramach pracy nad sobą, później postanowiłam spakować w kurs manifestowania życia bardziej, właśnie ze względu na to, żeby pomóc wszystkim innym osobom, których widzę, że jest przeogromna ilość, które chcą zapanować nad swoim życiem, ale frustruje je coraz bardziej, że słuchają, słuchają, słuchają tyle i widzą, że to nie działa, że to się jakoś nie sprawdza, że wszystkim innym działa, a mnie nie działa, nie? I że włączają się takie rzeczy. Więc mój kurs manifestowania życia bardziej, do którego masz link na dole albo na górze, w zależności od tego, gdzie oglądasz, to jest kwintesencja mojej drogi ze mną i tego, czego przy okazji się nauczyłam od Was, od osób będących w moim kursie, jakie problemy macie, jakie wyzwania macie i dogrywałam tak i dogrywałam i cały czas dogrywam, jak jest potrzeba, bo ktoś, bo ktoś mi zgłasza coś, że chciałby, nie wiem, jakieś dodatkowe ćwiczenie czy coś. I ja wiem, że niektórzy mówią, Boże, tyle ćwiczeń, bo tam jest prawie trzysta ćwiczeń na ten moment, kiedy nagrywam. Ale to nie jest tak, że musisz je przerobić wszystkie. To chodzi o to, żeby złapać to coś, co ci zadziała. Czyli dla przykładu, jak dzisiaj mówiłam o tej technice bycia pod prysznicem i zmywania z siebie poczucia winy, wstydu, problemów, różnych rzeczy, to jak ci to zadziała, to po prostu trzymaj się tej techniki i w ten sposób sobie oczyszczaj energię. A jeżeli ci to nie zadziała, bo nie poczujesz tego ćwiczenia za bardzo, to masz do wyboru mnóstwo innych ćwiczeń, aż złapiesz te, które poczujesz, bo w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby przerobić wszystkie ćwiczenia, to chodzi o to, żeby złapać te, które poczujesz, żeby one ci zarezonowały. To jest tak jak z ruchem i z budowaniem dla przykładu sylwetki. Jeżeli chcesz zbudować dobrą sylwetkę i ktoś ci powie biegaj, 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 a ty nienawidzisz biegać, to w życiu nie będziesz biegać z taką radością, jak osoba, która, nie, nie wiem, kochasz tańczyć. I jak kochasz tańczyć i ktoś ci powie, możesz biegać, ale możesz też tańczyć. Tylko tańcz z taką intensywnością, żeby to ci faktycznie wpływało na sylwetkę i tak dalej. I wtedy będziesz tańczyć z radością, będziesz robić to często, będziesz to robić jeszcze lepiej i będzie ci to dawało dużo lepsze efekty, niż jak za każdym razem będziesz mówić, Jezu, znowu mam iść pobiec. I to jest taka kwintesencja, żeby znaleźć na siebie pewne, pewne klucze i przepracowując mój kurs, znajdziesz na siebie pewne, na siebie pewne klucze i w pewnym momencie może odkryjesz, że już nie musisz robić, czyli do każdej na przykład z siedemdziesięciu ośmiu zasad transerfingu nie musisz robić trzech ćwiczeń, wystarczy, że zrobisz jedno i się z nim oswoisz i będzie ci dobrze to wychodziło. I tak samo z innymi narzędziami, z innymi rozwiązaniami. Więc tak w skrócie o mnie, bo tych historii bym Ci mogła opowiadać jeszcze więcej. Mm.
Wspaniałe, fantastyczne życie jest na wyciągnięcie Twojej ręki, o ile sobie na nie pozwolisz. I o ile faktycznie przepracujesz siebie, pamiętając o tym, że to jest maraton, a nie sprint. I my czasem byśmy chcieli pewne rzeczy tak przyspieszyć, przyspieszyć, ale ostatnio widziałam takie fajne zdjęcie. Kurczak włożony do piekarnika i był podpis godzina trzysta Fahrenheitów, a trzy godziny tam sto osiemdziesiąt Fahrenheitów i był upieczony po trzech godzinach. I nieraz z tymi naszymi kompetencjami to musi być właśnie jak z tym kurczakiem włożonym do piekarnika na trzy godziny, a nie na godzinę. Czyli daj sobie czas, bo czas i tak upłynie. Daj sobie, że w rok zrobisz poziom master z, z, mani- ze świadomego manifestowania. Być może po trzech miesiącach będziesz już czuć, że po prostu wszechświat, taka jesteś dogadana, taki jesteś dogadany. A być może zajmie ci to chwilę więcej, bo masz trochę więcej ze sobą po, po przepracowanym do przepracowania. Natomiast zapewniam cię, że masz w moim kursie manifestowania życia bardziej absolutnie wszystko, czego potrzebujesz do tego, żeby poukładać siebie ze sobą i ze wszechświatem. A jeżeli powiesz mi, Dominika, chciałabym, chciałabym ćwiczenie na taki, na takie mam wyzwanie, wymyśl mi na to ćwiczenie, to ja ci zrobię na to ćwiczenie. Kliknij do linka, albo tu, albo tu i zapraszam cię. Buziaki.